Dzień dobry. W imieniu Hellinger Team Polska zapraszam Państwa do wysłuchania tekstu Berta Hellingera pod tytułem Cieszcie się życiem. Ten, kto się cieszy, czuje pełnię sił życiowych. Radość jest jak ożywcza fontanna naszego życia. Ten, kto daje w darze radość, ten przynosi też miłość i życie. W radości jesteśmy najgłębiej połączeni z życiem w harmonii, ale też z naturą, która nas otacza. W jaki sposób odnajdujemy radość? Wtedy, kiedy pozostajemy otwarci na to, co piękne i na to, co nas otacza. Kiedy to, co piękne, przyjmiemy do naszego serca i naszej duszy wdzięczni, z miłością. I kiedy będziemy się tym, co piękne, opiekować i je żywić. To radość pozwala temu, co piękne, wzrastać i rozkwitać również nam. Radośni ludzie promienieją. Ich radość jest zaraźliwa. Przyciągają do siebie innych. Chętnie jesteśmy obok nich. W jaki sposób zaczyna się nasza radość? Zaczyna się wraz z życzliwym spojrzeniem, tym, które dociera do wielu bezpośrednio. Wraz z tym spojrzeniem doświadczamy siebie i innych jako jedności. Kiedy jeszcze zaczyna się nasza radość? Wraz z życzliwym słowem, któremu towarzyszy życzliwy uśmiech. Spojrzenie, słowo i uśmiech wnikają do naszej duszy. Pozwalają, abyśmy zewnętrznie i wewnętrznie stali się bardziej otwarci i obszerniejsi. Początkiem radości jest przyjmowanie, wdzięczne przyjmowanie. Pełnia podziękowania pozwala przepełnić się nam radością do cna i ubogaca nas i innych.
Co każe radości umierać? Wszystko to, co zawęża, bo radość jest tym, co otwiera szerokie przestrzenie. Radość utrzymuje nas przy życiu. Wszystko, co służy radości, służy też temu życiu i pozwala płynąć dalej, bo radość to miłość, zwłaszcza ta spokojna, czysta, opanowana i otwarta. Taka radość łączy ze sobą. Radość jest czymś lekkim. Wydaje się być jak chmurka bez ciężaru. Lecz czasami rozpływa się niepostrzeżenie i my wtedy zaczynamy jej szukać, aby wróciła, abyśmy mogli znowu trzymać się jej mocno. Radość sprawia nam wszystko to, co się spełnia. Przede wszystkim, kiedy udaje nam się miłość. Miłość do partnera, do dziecka, ale też miłość do naszych rodziców. Co się z nami wydarza, kiedy miłość zaczyna znowu promienieć w naszym sercu? Doświadczamy radości. Wszystkie relacje i związki w naszym życiu zaczynają błyszczeć jej światłem. Staje się radością jasną i staje się nową wolą życia. Co ostatecznie oznacza zatem cieszcie się życiem? Pozwalamy życiu mieć radość z naszego istnienia. I my cieszymy się z tego istnienia. Zaczynamy świętować nasze życie jak wieczne wesele, radując ze wszystkiego i wszystkich takich, jacy przyszli do nas w darze od życia i od miłości.